Thank you, uh, members of European Parliament. Thank you.
Dziękuję członkom Parlamentu Europejskiego, dziękuję wszystkim, którzy głosowali na nasz film. To bardzo dużo dla nas znaczy, zwłaszcza po całej drodze, którą przeszliśmy.
Uh, I'm from Poland.
Pochodzę z Polski. Polska jest na granicy Unii Europejskiej z Białorusią. Za tą granicą trzydzieści tysięcy pięćset osób jest torturowanych. czterysta siedemdziesiąt sześć osób znajduje się w więzieniach politycznych, trzydziestu zostało zamordowanych. Wszystkie te dane pochodzą z roku dwa tysiące dwudziestego. To, co mogę dzisiaj zrobić, to oddać mój głos w solidarności dla Jany Shostak o szóstej dzisiaj w Warszawie zbiorą się uczestnicy przed biurem Unii Europejskiej w Warszawie. Będziemy, byliśmy milczący przez dwadzieścia siedem lat, za długo. To teraz jest dla wszystkich kobiet, kobiet, które były torturowane, które były gwałcone i wobec tego o szóstej będzie jeden, jedna minuta okrzyku dla wszystkich na rzecz rewolucji.
Żywie Białoruś!
Niech żyje Białoruś.